Gdzie dzisiaj przyjechałaś?
Na plażę?
Dokąd? Do jakiej miejscowości?
Ja nie wiem.
Cleethorpes.
Clifford.
A gdzie jest ta plaża? W północnej Anglii. Powiedz, gdzie jesteś dzisiaj?
Jestem na cleethorpes plaży.
Super, jak ci się podoba?
Dobrze?
Zobaczcie na tego stwora. Powiedz coś. Nic nie powiesz?
Korzystając z pięknej pogody, jaka nam się przytrafiła i z okazji tego, że lockdown w Anglii zostaje częściowo zniesiony w pewnym stopniu, postanowiliśmy wybrać się nad morze do miejscowości Cleethorpes. Jak widzicie, miejscowość jest oddalona od miejsca naszego zamieszkania około godzinę 19 minut jazdy. Także pakujemy się, jedziemy. Sama miejscowość posiada bardzo długą plażę oraz takie molo. Także wybieramy się tam, zobaczymy i pokażę Wam, jak to tam wygląda. Znaleźliśmy fajny parking na końcu promenady w rozsądnej cenie 5 funtów za cały dzień. Dotarliśmy na miejsce. Jest bardzo ciepło, 23 stopnie, minimalny wiatr. Oczywiście ogromny odpływ, ale bardzo przyjemnie. Korzystając z pięknej pogody, postanowiliśmy przejść się promenadą, zobaczyć co i jak.
To ja znalazłem.
Co znalazłeś?
To.
O rety. Co to jest? Parkomat. Parkometr.
Trzy różne rozmiary. Cztery. Cztery.
Co jest, doktorku? Jak ci się podoba w cleethorpes? Dancio, zapraszasz wszystkich do cleethorpes? Fajne są te siedzonka?
Jestem wysoki dla ciebie.
Tak.
Tata.
Fajnie?
Tak. Ja bym chciała tutaj mieszkać. Patrzmy. Tata.
Pianka zaprasza wszystkich do cleethorpes w północnej Anglii. I Borysek zaprasza wszystkich do cleethorpes w północnej Anglii.
Mr. Borys.
Suń się. Czekaj. To krzesło. Łóżko. Duże king size łóżka.
Zamykają plażę o godzinie 3.
Nie.
A co robią?
Oni zamykają kapak na stepem po południu.
Ale plażę zamykają o 3.
Idę na lody.
Naprawdę?
Tak.
Jakie lubisz lody?
Oreo.
Oreo. No to super.
I Bianka, i Borys są razem.
Dancio, a czy ty też idziesz na lody?
Tak.
Jakie lubisz lody?
Nie powiem.
Ty nic nie chcesz mówić. Dobra, idźcie z mamą.
Lody. Lody z piaskiem.
Super.
Pa.
Bye.
Korzystając z okazji, postanowiliśmy z kolegą Michałem poszukać wykrywaczami trochę skarbów na plaży.
Dancio, jak ci idzie szukanie skarbów?
Dobrze. Co?
Słucham.
I siadam tu i znalazłem jakiś las, ale było taki zielony las.
Aha.
Proszę bardzo, pierwszy skarb. Coś od przynęty na ryby. Co to ciekawego?
Nie mam pojęcia. Kawałek miedzi z korkiem. Niezła zdobycz. Będzie do kolekcji. 30. Słabiutko.
Uwaga, poznajcie Michała, który szuka skarbów.
Siema. Zaraz coś znajdziemy na pewno. Kuferek pełen złota.
This is funny.
Robiłaś?
Kopałam, kolektowałam muszle, zbudowałam Retroland. Chodź zobaczcie. Retroland.
Idziemy zobaczyć. Super. O, zobacz, kopidołek ci rozkopał.
Hej! Tylko.
Tanciu, jak jest?
Dobrze.
Dobrze, ciepło dzisiaj? Super.
Tancio, jakie lody jadłeś?
Wanila. Jaki ice cream mam?
Siadaj.
Jaki ice cream mam? Waniliowy.
I jaki jeszcze?
Nie wiem.
Słuchaj, idziemy tam się przejść na to molo daleko? Idziemy zobaczyć tam?
Mhm.
Tak? Chcesz tam iść zobaczyć?
Mhm. Mhm.
No to wołaj Carmenę i idziemy. Tam daleko, no. Dobrze patrzysz.
Za tobą jest. Chyba.
Okej.
Za tobą.
Okej. Jakie, Carmen, były lody?
Cookies and cream, brownie and white chocolate. And bubblegum ripple.
Jaki sobie wybrałaś?
Bubblegum ripple, bo Majorce spróbowałam. Pamiętasz? I były takie dobre, znaczy tak. Ja wiem, jak cookies and cream smakują, znaczy zabieram ten. Znaczy zabrałam te i then dostałam. I smakowały dobre i then jak jadłam więcej, już tak niedobre nie było, bo bubblegum ripple miał takie lumps i tak jak liżysz, tak niedobre. Ja robię bałwana piasta.
Piaskowego bałwana?
Do marnego.
Gdzie dzisiaj przyjechałaś?
Na plażę.
Dokąd? Do jakiej miejscowości?
Ja nie wiem.
Cleethorpes.
Clifford.
A gdzie jest ta plaża? W północnej Anglii.
Anglii.
Super. Tancio, powiedz, gdzie jesteś dzisiaj?
Jestem na cleethorpes plaży.
Super, jak ci się podoba?
Dobrze?
I co dzisiaj robiłeś?
Wszystko.
Czy szukałeś skarbów wykrywaczem?
Aha.
Co znalazłeś?
Wszystko.
Wszystko co?
Nie powiem ci.
Dobrze, masz rację, nie mów, to tajemnica. Zobaczcie na tego stwora. Pianka stworze. Stworze. Oj. Oj. Oj.
Na pewno warto zapoznać się z zasadami panującymi na plaży, gdyż na koniec wyjazdu okazało się, że nie można używać łopaty.